Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym filmie na temat tego, jak zdać egzamin w Łomży. Teraz wykonuję skręt w lewo zgodnie z tym, jak prowadzi droga z pierwszeństwem. I za chwilę wjadę w takie miejsce, w którym będą dwa znaki stop, z czego pierwszy jest dobrze widoczny, a drugi nie do końca. Tu po wyjeździe z tej drogi z kostki skręcam w prawą stronę i później ponownie w prawo. Wjeżdżam na drogę jednokierunkową. Gdy dojadę do jej końca, znów będę miał miejsce, w którym egzaminator nie musi mówić co dalej, ponieważ na wprost jest zakaz ruchu. Czyli pozostaje mi tylko skręt w prawo, oczywiście z użyciem kierunkowskazu. I tu będą dwa sławne stopy. Pierwszy widać bardzo dobrze. Zatrzymanie oczywiście wykonuję nie przy znaku, tylko przy krawędzi jezdni poprzecznej, tak żebym widział, czy coś nie nadjeżdża z lewej strony. I z prawej strony widać kolejny znak, który jest bardzo ciężko zobaczyć po skręceniu z pozycji kierowcy, dlatego lepiej zobaczyć go wcześniej, lepiej rozejrzeć się wcześniej. Czyli wykonałem kolejne zatrzymanie za tym drugim znakiem stop. Przejechały inne samochody i teraz mogę sobie jechać dalej w lewą stronę. I tutaj część jezdni maksymalnie przy prawej stronie to jest prawdopodobnie zatoczka autobusowa, ale gdyby wam się zdarzyło tam wjechać i gdyby egzaminator się o to przyczepił, argumentujcie, że po prawej nie ma żadnej linii, jest tylko jakiś płaski krawężnik, który nie jest żadnym znakiem drogowym, więc nie ma żadnego przepisu, który by zabraniał jechać tam przy prawej stronie. Dzięki za obejrzenie filmu i zapraszam do kolejnego.